Witajcie, moi drodzy, ja jestem Fazio, to kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku DSJ 4. Ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Zostawcie łapkę do góry i subskrypcję, jeżeli odcinek wam się spodoba. A my zaczynamy konkurs w Engelbergu. Zobaczymy, jak uda się skakać, jak będą skakać nasi Polacy. Teraz Andrzej Stękała jako pierwszy z Polaków. Okej. Są trudne warunki, więc to nie był najgorszy skok. Można było skoczyć o wiele gorzej. Pamiętajmy o tym. Zobaczmy, Piotr Żyła. Wyżej chyba od Andrzeja i tak. To jest lepszy skok. Zobacz. Jest 14. O pół metra tylko lepszy skok. Ale jest kwalifikacja, więc to jest najważniejsze. Teraz Maciej. Cały czas ponad metr na sekundę wiatru w plecy, a Maciej się położył, bo to widać, bo to widać i to jest świetny skok Maćka Kota. I jest w tej chwili na 8. miejscu. Bardzo dobre noty. Widzą Państwo, jak dużo się dzisiaj kibiców zgromadziło. Zobaczmy. Fazjow 8. Oby przy jego skoku nie wiało tak mocno, ale niestety wieje, ale jest wysoko, jest świetnie. I Fazjow 8! I to jest kapitalny skok! To jest drugie miejsce jak na razie. To jest najlepsze miejsce z Polaków. 1/20 nawet, ale ona została odrzucona, bo to była najwyższa nota. A Dawid Kubacki teraz. Zobaczmy, Dawid. I niestety to nie był dobry skok. 27. miejsce dopiero. Zobaczmy. Paweł Wąsek. I to był w sumie lepszy skok od Dawida. 23. miejsce i zobaczmy. Kamil Stoch. Spóźnił, jak to Kamil. I to był lepszy, na pewno wygrał dlatego, że miał lepszy styl. Miał lepszy styl od Dawida i od Pawła. Dlatego wygrał Kamil. Ale dobrze. Patrzmy. Już Andrzej Stękała na rozbiegu. Już leci. I to był dobry skok Andrzeja. 9. miejsce w tej chwili. I już jedzie Piotr Żyła.
Wysoko. Wysoko, Piotrek. No i to nie był zły skok. Maciej. Wysoko i to był świetny skok Maćka Kota. Szóste miejsce. I zobaczmy, Fazjow 8. Ależ ładnie. Ależ ładny! Ależ kapitalny skok! Ależ not jest pierwszy! A więc świetnie, mamy Polaka na pierwszym miejscu. Oby Dawid też dobrze skoczył. To chyba nie będzie dobry skok. No niestety. Not 19, ale nie ma Dawida w konkursie. Nie ma Dawida w drugiej serii. Ojej, niestety zabrakło dużo. Paweł Wąsek. I dobrze, to był dobry skok. Siódme miejsce. Jak poradzi sobie Kamil Stoch? No dobrze, Kamilu. Szóste miejsce jak na razie. Polak prowadzi po pierwszej serii. Mamy pięciu Polaków. Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu Polaków w drugiej serii. A pierwszym z nich to Piotr Żyła. 135,5 metra musi skoczyć. Piotr Żyła. Patrzmy. I ładny to był skok. Widać było, jak pięknie Piotrek szybował. Andrzej Stękała. Poprzedni konkurs wygrał, a teraz to nie był tak dobry, tak udany skok, ale jest trzeci. Zobaczmy. Maciej Kot. Jak sobie poradzi Maciej w Engelbergu. Oby jak najlepiej. I no poradzi sobie jak Piotrek i Andrzej. Podobnie, ale Piotrek najlepiej skoczył ze wszystkich. Zobaczmy. Paweł Wąsek.
Paweł, wysoko, wysoko. I świetnie, będzie pierwsze miejsce dla Polaka. O ile? O 2,1 punktu. No i zobaczmy. Kamil Stoch. I też świetny skok Kamila. Ale jest czwarty. A gdzie jest? Gdzie jest Władimir Zografski? I zobaczmy. Paweł Władimir Zografski wygrywa niestety konkurs. Paweł Wąsek trzeci. No, jeszcze nie wygrywa. Może go wygrać Faziow 8. Paweł Wąsek na trzecim miejscu. Ajajaj, chyba niestety nie, ale jest trzecie miejsce. Władimir Zografski powiększa cały czas ten swój dorobek punktowy. No i ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się. No i cześć.